Witam wszystkich, Epoka Akwariowa z tej strony. Dziś, dziś powrócimy do serii o roślinkach, której nie będę kontynuował jakoś tam passą. Po prostu z doskoku będę omawiał mm, pojedyncze roślinki, gatunki roślin. Dziś skupimy się na Lobelii Cardinalis Mini, która jest bardzo śliczną roślinką, bardzo no, dekoracyjną moim zdaniem. Ta roślinka nadaje się idealnie na drugi plan akwarium. Internety piszą, że dorasta do dwudziestu centymetrów. Ja jestem w to skłonny uwierzyć, ba, nawet wierzę, że ona nawet urosłaby wyższa, gdyby tylko dać jej odpowiednie do tego warunki. Czyli tak jak mówiłem, drugi plan Lobelia cardinalis. System korzeniowy tej roślinki jest dość dobrze rozbudowany. Zresztą tutaj nie wiem, czy widzicie, jest trochę ciemno pewnie na tym filmiku, ale od dołu, tam gdzie jest mniej światła, gdzie tej roślinki liście opadły i, i widać te korzonki, które tak zwisają. Mi to przypomina brodę Gandal- Gandalfa. No, oglądałem się Władcy Pierścieni i teraz mi się wszystko z nim kojarzy. Ale żarty żartami. Taka prawda, że po prostu strasznie, strasznie dużo widać tych korzonków. Ale w planach mam przycięcie tej roślinki tak dość, dość nisko, bo tutaj, jak widzicie, już ją tak przyciąłem dość konkretnie na próbę, na próbę, żeby zobaczyć, czy ona odbije, czy będzie żyła. I widzicie, że tutaj się pojawiły takie malutkie listeczka. Bardzo ładnie to zarosło, czyli nie trzeba jej wycinać całkowicie przy pniu i wsadzać tylko wierzchołków. Po prostu wystarczy no, z dwa trzy centymetry nad podłożem przyciąć, przyciąć tą lobelię i takim sposobem sobie ją odświeżymy, zmniejszymy do niższego poziomu, do niższego wzrostu. Tylko jest jedno ale, po prostu przez kilka tygodni, zanim ona znowu zarośnie tymi listkami, no, będzie wyglądała trochę mało estetycznie, ale, ale myślę, że gra jest warta świeczki. Jeśli chodzi o nawożenie, ja w tym baniaku stosuję E I i I ciężko mi jest powiedzieć, co tej roślince jest potrzebne, co jest jej niepotrzebne, bo, bo ładuje wszystko masę. Ona sobie bierze to, co chce i, i odwdzięcza się bardzo, bardzo to ładnym wzrostem. Światła też jej nie brakuje i, i dlatego u mnie zasuwa jak szalona, chociaż w internetach czytałem, że tempo jej wzrostu jest bardzo powolne. No to ja się z tym nie zgadzam, no ale to ja mówię, tutaj ma idealne miejsce do dobrego wzrostu i, i źle by się działo w państwie polskim, gdyby, gdyby nie odwdzięczała się właśnie tym ładnym wzrostem, gdyby nie rosła jak szalona. Dlatego e, łatwość uprawy również oceniam e, jako, jako łatwą, jako łatwą roślinkę i, i wdzięczną. I jeszcze jedna sprawa. E, Czy jest to delikatna roślinka? Odpowiem tak. W akwarium ze skalarami czy innymi jakimiś większymi rybkami nie zawahałbym się jej wsadzić, bo jeśli chodzi o twardość jej listków, to, to mi się wydaje, że jest taka dość, dość fajna. Bo przykładowo Limnofilia sessiliflora albo Microantheum umbrosum są bardzo delikatnymi roślinkami o bardzo delikatnych listkach. Lobelia cardinalis ma za to takie no sztywniejsze, trwalsze by się wydawało listka, ale za to gdy wysyłałem jednemu z nas, z akwarystów za granicę tą roślinkę, to ona nie doszła. Rozpłynęła się w czasie podróży trwającej tam półtora tygodnia. I to jest moje zdziwienie, bo, bo w życiu bym się tego nie spodziewał. Ale to jest tylko taka o, anegdota, bo, bo do krajowych akwarystów, jak wysyłam tą roślinkę, która dochodzi zawsze priorytetem maksymalnie w ciągu dwóch, trzech dni. Dochodzi w idealnym stanie, szybko się przyjmuje. Także ja uważam ją za łatwą, za szybko rosnącą. Tylko że jak wspomniałem, ona ma tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobre warunki do wzrostu. Ale, ale polecam ją każdemu, każdemu, żeby spróbował e, sobie wyhodować tą roślinkę. Bo spójrzcie, naprawdę, naprawdę jest śliczna, e, ozdobna. Ja sobie nie wyobrażam już teraz swojego akwarium bez tej roślinki. Dlatego akwa, akwarium roślinne, dziękuję Ci jeszcze raz za tą roślinkę, bo, bo jest super, uwielbiam ją. Uwielbiam i polecam każdemu. Trzymajcie się, akwaryści. Cześć!